Halo, halo, dzień dobry w ten piękny, chyba wtorkowy poranek. Właściwie to już jest przedpołudnie. Nagrywam dla Was kolejną czytankę. Tytuł jej Baniusz 333. Jest ze mną mój kot, drugi kot, inny, zaraz wam go pokażę. On tu gdzieś jest. Czekajcie, gdzie on jest? O, tu. O, zabiera mi kabel od mikrofonu. Także muszę tutaj zareagować, bo zobaczcie, on mi zaraz ten kabel tutaj zje. Puść, Bakuś, puść kabel. Jezu, co za kot. No dramat jest z nim. No dobra, ja wam zacznę wam czytać, bo zanim on mi ten cały kabel tutaj zje. Baniusz 333. Baniusz 333, król wszystkich mydlanych baniek, miał poważne troski. Mógł pęknąć tylko 333 razy. Później czas jego rządów się skończy. Ale Baniusz niestety nie umiał dobrze liczyć i jedynie tajny mistrz pękania wiedział, ile razy król już pękł. Tylko że Baniusz nie mógł go o to zapytać. Królowa poradziła mu, żeby przechytrzył tajnego mistrza pękania. Rada była dobra, ale jak Baniusz miał się do tego zabrać? Królowej też nic nie przychodziło do głowy. Od czego jesteś królem? Powiedziała, wymyśl coś. Baniusz 333 usiadł z powrotem na tronie i rozkazał, by nikt mu nie przeszkadzał. Zastanawiał się 3 dni, 3 noce i 33 minuty. Później zeskoczył ze swego tronu i krzyknął na cały pałac z mydlanej piany: Wpadłem na to, już wiem! Psst! Szepnęła królowa. Jeśli dalej będziesz tak krzyczał, wkrótce każdy minister wszystkiego się dowie i tajny mistrz pękania też. Baniusz 333 wyszeptał swojej małżonce do ucha, co wymyślił. Potrzebuję otoczki, która nie będzie pękać. Nie głupie, powiedziała królowa, ale przy okazji nie tylko ty, mój kochany małżonku. Pomyśl też o mnie, o swoich 3 synach i naszej córce. Myślisz, że chcemy pękać? Król mydlanych baniek kiwnął potakująco głową. Oczywiście również dla was, nie martw się już, zapanuję nad wszystkim. Ale królowa martwiła się, bo gdy jej małżonek był zanadto pewny, że nad czymś panuje, zwykle się nie kończyło się to dobrze. Postanowiła też sama zastanowić się nad tą sprawą, a ponieważ Baniuszowi nie przyszedł już do głowy żaden dobry pomysł, powiedziała: poproś o radę Mateusza, to do niego przecież należy garnuszek na mleko niebieski w białe kropki, z którego wydmuchuje nas w powietrze. Baniusz się zgodził. I wkrótce nadarzyła się okazja, by porozmawiać z Mateuszem. Słuchaj, ludzkie dziecko, powinieneś mi coś załatwić, powiedział. Rozdął się przy tym do rozmiarów futbolowej piłki mieniącej się wszystkimi kolorami. Mateusz zaczął się śmiać, gdy odkrył w mydlanej bańce okrąglutkiego Baniusza. Wszystko w nim było okrągłe i złożone z mydlanej piany.
A czego ty ode mnie oczekujesz? Zapytał Mateusz z szacunkiem. Otoczki, która nie pęknie. Baniusz nie chciał tracić czasu, dlatego od razu przeszedł do rzeczy. A co dostanę w zamian? Mateusz też nie robił przydługich wstępów. Baniusz 333 pomyślał. Co powiedziałbyś na 100 kulek lodów malinowych? Albo niech tam, waniliowych też, albo... Nie, nie, powiedział Mateusz. Malinowe przy takim upale byłyby w sam raz, ale skąd chcesz je wziąć? Mógłbyś w międzyczasie pęknąć, a ja nie dostałbym lodów. Zostaw to mnie, to mój problem. W końcu jestem królem, powiedział Baniusz z godnością. A więc wymyśl coś, tylko szybko. Ale wymyślanie nie szło im zbyt szybko, bo królowi mydlanych baniek nie podobała się żadna propozycja. Ani bombka choinkowa, ani piłka futbolowa, już na pewno niewielki balon przed domem towarowym. Dopiero olbrzymi balon na gorące powietrze unoszący się pod niebem znalazł uznanie w oczach króla. Chcę taki, rozkazał. I jeszcze jeden dla królowej, i trzy dla moich synów, jeden dla... Stop! Powiedział Mateusz. Najpierw chciałeś jedną otoczkę, która nie pęka, teraz chciałbyś już sześć. Przy tym ten pomysł z balonem na gorące powietrze nie jest dobry, bo przykleisz się i natychmiast wyschniesz. A poza tym chcę najpierw trochę lodów malinowych jako zaliczkę. Baniusz nie mógł na to odpowiedzieć od razu, bo po raz kolejny pękł. Mateusz znów zanurzył słomkę w garnuszku na mleko niebieskim w białe kropki, aby sprowadzić z powrotem króla mydlanych baniek. Ale akurat przyszła jego mama, postawiła małą miseczkę lodów malinowych na balkonowym stoliku. Smacznego, Mateuszu, powiedziała. Przy takim upale chyba będą najlepsze, prawda? Mateusz najpierw aż przymknął oczy ze zdumienia. Lody malinowe? Czyżby Baniusz mógł naprawdę spełniać takie życzenia? To przecież było niemożliwe. Chyba dostałem udaru słonecznego, pomyślał Mateusz. Postanowił, że zanim z powrotem sprowadzi Baniusza, najpierw zje swoje lody. Później dmuchnął w słomkę, ale Baniusz już nie wrócił, chociaż Mateusz próbował i próbował. Za to na błękitnym niebie szybowało 6 kolorowych balonów napędzanych gorącym powietrzem. Koniec. Słuchajcie, dzieciaki. Przede wszystkim nie pękajcie. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Miłego dnia życzę. No, mój kot też życzy. Pa, pa.